Nazywam się Anita Piwowarczyk, mieszkam na terenie powiatu wągrowieckiego, w miejscowości Łukowo. Jestem młodą osobą, bo mam dopiero dwadzieścia pięć lat i ogromną ochotę na pełne, dobre i pożyteczne życie. Niestety w maju bieżącego roku lekarze onkolodzy wykryli w moim organizmie chorobę nowotworową, y, która każe mi podjąć heroiczną walkę o kolejny miesiąc i lata mojego życia. Chłoniak, nowotwór złośliwy stał się powodem moich trosk, zmartwień i obaw o przyszłość. Podjęłam z nim walkę, chcę go pokonać i to jak najszybciej. Dotychczasowe kilkutygodniowe leczenie, chemioterapię, szereg kosztownych zabiegów, zakup leków, dojazdy do szpitala znacznie osłabiły mój organizm i zwielokrotniły duże koszty finansowe, które już poniosłam. Od szóstego grudnia rozpoczęłam cykl, y, osiemnastu naświetleń radioterapii w bydgoskim szpitalu, który od samego początku sprawuje nade mną opiekę medyczną. Ze względu na wyniszczający mój organizm chorobę nie mogę pracować, jestem na zwolnieniu lekarskim. Jest mi bardzo ciężko, ale będę walczyć, tak długo jak tylko wystarczy mi sił i wiary. Proszę Państwa o wsparcie finansowe, które pozwoli mi na skuteczne, y, zmagania z chorobą. Ten gest solidarności da mi siłę i wiarę, że nie jestem sama na polu walki, że są otwarte serca, które potrafią swym ciepłem ukoić ból i cierpienie. Dziękuję bardzo.